Cześć Prozuraki, z tej strony Prozure. Troszeczkę się zmienia pomału sceneria tego pokoju. Trochę dodaję światło na tamtą stronę, dodaję trochę waszych rysunków w tle na ścianie, trochę lampek więcej tutaj, tutaj, siutaj i tak dalej. Chcę, żeby ten pokój był bardziej przyjemny, bardziej taki rodzinny, przytulny do oglądania, więc mam nadzieję, że wam się to podoba. Małymi kroczkami też chcę tam postawić dodatkową lampę, ale w końcu będzie tutaj tak, jak powinno być od początku. Słuchajcie, wiem, że bardzo chcecie drugą część Q&A, ona się pokaże w swoim czasie, powolutku, gdzieś tam wam dorzucę w któregoś dnia, tygodniu, a dzisiaj lecimy z, no właśnie, z czym? Mam kilka pomysłów na odcinki, przyznam szczerze, i zastanawiam się, który dzisiaj nagrać, więc myślę, że w tytule jest napisane i po prostu przejdźmy do niego. Jeżeli jesteś tutaj nową osobą, przypominam, że 45% osób, które mnie oglądają, ogląda mnie bez subskrypcji, więc zapraszam cię, dołącz do ekipy Prozuraków, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli film ci się potem spodoba, zostaw łapkę w górę, bo to mi niesamowicie pomaga, podnosi zasięgi, kanał wtedy rośnie i rośniemy wszyscy jako społeczność. Zaczynajmy! Słuchajcie, dzisiaj robimy trzykolorowy challenge, czyli rysuję tylko trzema losowymi kolorami, zobaczymy, gdzie to nas zapędzi i po prostu wygenerujmy kolory. Jesteśmy na stronie generuję.pl, nie jest to żadna reklama, nic takiego, po prostu jest to fajny generator, więc robimy tak. Cyk! To jest nasz pierwszy kolor. Od razu sobie spiszemy heksa. Oczywiście program, jakiego używam, to Adobe Animate. Wklejam sobie heksa do heksogramu, tutaj cyk. I robimy małe kółko, to jest nasz pierwszy kolor. Ok, mamy nasz pierwszy kolor. Zobaczmy, jakie będą następne. Myślę, że trzy kolory będą dobrym challenge'em. Będzie ciężko coś zrobić na trzech kolorach, aczkolwiek zobaczymy, jakie nam wygeneruje. Drugi to jest czarny, ok. Prawie że czarny. Nic tutaj nie będę kombinował, wszystko jest live, nie będę tego ciął. I trzecim kolorem, jaki dzisiaj wylosujemy, będzie oczywiście, że... No jak widzicie, taki limonkowy trochę, nie? Jakby. Ostatnio się kłóciliśmy o taki kolor z kilkoma osobami, pozdrawiam was serdecznie. Jest to limonkowy kolor. Niebieski, czarny i limonkowy. Trochę będzie ciężkie do uzyskania, będzie cokolwiek z tego, będzie to zimna praca. Pozwólcie, że się zastanowię, co ja właściwie chcę z tych kolorów zrobić. Co ja mogę zrobić z takich trzech kolorów? Postanowione są trzy losowe kolory. Oczywiście lepiej byłoby, gdybym miał wylosowane czerwony, czarny i biały, ok? Ale no to są trzy barwy, których mam używać. Raczej będę używał tylko i wyłącznie tych kolorów, nie będę się bawił w nic innego. Cieniowanie oczywiście na tę potrzebę zrobimy sobie burgundem dosyć ciemnym, żeby nie wykształcać dodatkowych barw, a tylko przyciemniać te tutaj, które są aktualnie używane. I cóż, dajcie mi moment, ja się muszę zastanowić, co ja właściwie chcę narysować. Niebieskie, czarne i limonkowe. I przy okazji przeskoczę na odpowiednią scenę, bo ta jest delikatnie ścięta. Patrzę na to i po prostu jedyne, co mi przychodzi do głowy, to jakaś taka podwodna bestia, ale pomyślałem sobie, że dużo rysuję takich agresywnych rysunków i tak dalej, więc postanowiłem, że tym razem wykonam sobie śmiało rysunek rybki, takiej fantastycznej rybki w tych właśnie trzech odcieniach. Szkoda, że nie ma tutaj różu, chyba że czterokolorowy challenge. Cztery kolory to byłoby ułatwienie. Wygenerujmy jeden kolor i zobaczmy, jaki nam wylosuje. Jeżeli będzie różowy, to idziemy w to. Jeżeli nie będzie różowego, to zostajemy przy trzech.
Dobra, ej, to już jest trochę... <laughs> No nie powiedzcie mi, że to jest, kurczę, przypadek. No nie powiecie mi, że to jest przypadek, bo to nie jest przypadek. Mogło wylosować cokolwiek. Kurde, no i na tych barwach to już fajnie byłoby fantastyczną rybkę narysować. Idziemy w to, cztery kolory challenge, to nie jest spójrzcie. Dobra, zróbmy sobie czterokolorowy challenge, okej? Rysuję tylko czterema kolorami. To są hardkorowe kolory i tak. Mam nadzieję, że się na mnie nie zezłościcie, że idę na, powiedzmy, łatwiznę i lecę z czterema kolorami, ale no to jest dobre. Nawet szkice i tak dalej będę wykonywał właśnie tymi kolorami oraz line arty. Dobrze, że mamy ten kolor, bo on jest prawie czarny, więc będziemy mieli fajny line art, aczkolwiek lećmy z tematem, bo mam fajny na to pomysł. Mam wizję na tę rybkę. Trochę będę się wzorował tą rybką, która ma taki dzędzelek z przodu z tą lampką, ale nie mam żadnego jasnego koloru, więc nie wiem, czy w to pójdę, chyba raczej nie. Aczkolwiek trochę będę chciał, żeby przypominała tę rybę i goldfisha takiego typowego właśnie z akwarium, więc zaczynajmy. Dobra, łyczek kawki, tym razem piję czarną, bo testuję jakąś nową. Też pytacie, czemu piję tak dużo kawy. Ja mam kawę zaleconą od lekarza. To jest długa historia, okej? Biorę dosyć mocne leki, dlatego piję tyle kawy. To nie jest tak, że jestem nałogowcem, a przynajmniej tak sobie to tłumaczę. Ale pamiętajcie, że te odcinki nagrywam w dosyć sporych odstępach czasowych. To nie jest tak, że walę takie kawy 4 razy dziennie, co to nie, więc ostrożnie z kawą, bo to jest mocny, kurczę. I dobry uzależniacz. Dobra, zaczynajmy. Rybka. Słuchajcie, robimy coś takiego. Przede wszystkim muszę mieć cieńszy pędzel, jedynka. Tu zrobimy takie usta lekko zawirowane do góry. Coś w ten sposób, cyk, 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 okej, pyk. Zróbmy mu takiego, kurczę, zmęczonego face'a, takiego, wiecie, naprawdę wymęczonego. Cyk, cyk. Tu będzie już ta głowa pociągnięta dalej. Teraz tak, tu bym dał już w ten sposób zaciągnięcie, takiego trochę karpiowatego go zrobimy. Ja się na rybach kompletnie nie znam, więc przepraszam bardzo osoby, które się znają na rybkach, bo ja bardzo wędkarzy szanuję, ale po prostu no nie miałem nigdy przyjemności. W sensie byłem parę razy w życiu na rybach, to nie tak, że jestem człowiekiem, który nie wychodzi z kąpa, ale no nie znam się kompletnie na rybkach. To wiem, że trzeba poprawić, bo to mi nie pasuje. Zrobimy tak, raz, ten dzióbek tutaj, cyk, tu pociągniemy do samego dołu go. No i tu robimy oczywiście coś w postaci jakichś takich, nie wiem, zróbmy taką płytkę tutaj, czemu nie, dobra. Mamy to. Tu gdzieś będzie oko, więc robimy coś takiego po prostu. Raz, dwa, cyk. I dosyć mocno wyłupiaste, okrągłe oko. Dokładnie. Ten tutaj dzyndzelek musimy zarysować i przeciągnąć dalej, żeby tu było widać, że ma taką wargę dziwną. Nawet to wygląda spoko na chwilę obecną. Tu robimy coś takiego i coś takiego. Pytanie, czy biały kolor jest tutaj brany też pod uwagę, bo to jest dosyć interesujące w tym wszystkim. No właśnie, to jest pytanie. To jest pytanie. Na razie się nie chcę tutaj nad tym zastanawiać za mocno. Mamy głowę naszej rybki. Co dalej? Ciało będzie raczej proste, bo zrobimy to po prostu tak o, że to będzie takie malutkie ciałko odstające. Tu bym zrobił coś na zasadzie takich jakby łusek, coś takiego. Trochę jak konik morski wygląda na chwilę obecną. Właśnie konik morski w tych barwach też by był ładny. Jeszcze nie wiem, co chcę zrobić na górze, ale chcę coś na pewno wykombinować ekstra, więc zostawię sobie na razie miejsce. I teraz tak, są takie rybki, które mają takie mega przepotężne ogony. Ja chcę to właśnie zrobić tutaj, czyli coś takiego. Trochę jak ta, nie pamiętam, jak się nazywa, Liza, Lara? Ta taka bogata rybka, to była dziewczyna akurat, z rybek z Ferajny. Możecie ją kojarzyć, ona właśnie takiej różowej sukni powiedzmy była zrobiona. I ona właśnie miała takie duże, rozciągnięte tutaj tak ciekawie płetwy, więc myślę, że to jak najbardziej tutaj pasuje do tej postaci. Cyk, cyk. Te musimy chyba bardziej trochę zaostrzać pomału, bo wiem, że te rybki mają właśnie takie dosyć rozciągnięte te płetwy, ale mimo wszystko, żeby one były dalej schematycznie pociągnięte do tego, co tam jest, żeby te membrany po prostu między tymi, chodzi mi o to, że widzicie, co mamy, takie trzy pałąki, żeby te membrany były takie dosyć już mocno zaostrzone i pozawijane tak odpowiednio, żeby to nie było takie mocne. Jak tutaj, to też chyba bym zaostrzył bardziej troszkę, żeby ona była jednak bardzo reprezentatywna. Chociaż w sumie taka zaokrąglona też wygląda ładnie, więc robimy tak, tak, tak i tu bym już myślę, że wrócił. Doskonale, cyk, cyk, cyk. Dobrze, no to w takim razie tutaj też coś musi być, nie? Za mało mi tu jest, po prostu troszkę za mało. Dziwnie jakoś to buduje tę rybę strasznie, no ale mam nadzieję, że jakkolwiek ma ona sens. Trochę jednak wygląda jak potwór morski. Tak się zastrzegałem, że nie będę robił potwora morskiego, a troszkę jest taka nieprzyjemna, nie? Dobra, wiecie co, ja bym tam pociągnął jeszcze dalej tę płetwę, nie? Jasne, niech tam się ciągnie dalej do tyłu i tyle. Trochę ją przechylmy, dobra. I teraz co robimy u góry? Mógłbym zrobić, tak jak mówiłem, to tutaj dzióbkiem i z tą kulką. W sumie wygląda nawet legitnie. I wtedy mógłbym przyciągnąć trochę tych tutaj elementów właśnie płetwowych. Czekajcie, czekajcie, może to ma sens nawet. To ma nawet sens, ej. Tutaj jedno jeszcze. To bym to musiał wtedy pociągnąć jako jedna płetwa. Nie, dobra, to głupio wygląda. To trochę głupio wygląda faktycznie. Znaczy to z tą bańką spoko, ale to z tymi kłami wygląda debilnie. Dobra, słuchajcie, mamy rybkę. To ma nawet sens. Tu bym dodał tych łusek delikatnie. Raz, dwa, trzy, cztery, tam pięć, sześć. Tu bym już dodawał na etapie szkicowania konkretnego. Cyk, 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 cyk. Tu te pałąki niech się schowają pod tymi łuskami. I co na etapie głowy? Tu też bym zrobił jakąś taką łuchę jedną chociaż. Raz, tu będzie druga już łuska, dwa, tu będzie trzecia, trzy. Niby w formie takiej brwi, żeby to po prostu było widać, że to jest ryba dalej. Cyk, cyk. No i to zrobię tutaj właśnie, dlatego robiłem wargę, żeby było oddzielone. Dobra, mamy to! Ej, słuchajcie, taka trochę smocza ryba, nie wiem jeszcze jak w tych barwach wypali, ale widzę to jak najbardziej. Dajmy sobie krycie teraz 30%, chowamy, no i co? I biorę ten kolor teraz czarny nasz, powiedzmy, potencjalnie, nie jest on czarny, ale jest dostatecznie dobry i zaczynam to lineartować. Podoba mi się, ej, podoba mi się bardzo. Zaczynajmy lineartować, ja sobie będę go lineartował. Myślę, że jeszcze pogadamy, potem kolorowanie. Robię cieniowanie w Animate czy w Photoshopie, jeszcze do tego przejdziemy, ale na razie jestem pełen nadziei. Mam tutaj wizję, jak te kolory jakoś w miarę poblendować. Pytanie, czy gradienty wchodzą w grę. Na logikę, jeżeli bym używał markerów albo kredek, mógłbym to zblendować ze sobą, więc jakbym zrobił gradient między różowym a takim zielonym, czy to wchodzi w grę? Ja myślę do przodu, czy wy nie będziecie na mnie źli potem o coś, nie? Ale no zobaczymy, jeszcze wszystko wyjdzie na etapie kolorowania. Zaczynajmy lineartować. Też mogę być trochę czerwony na twarzy, ale nie zwracajcie na to uwagi, bo po prostu męczy mnie dzisiaj niesamowicie ta moja choroba. Kurczę, ile można po prostu. Dobra, lecimy tak o. Tutaj będzie ten haczyk, tutaj będzie to, co trzyma nam to Nasze ogniwo, tę kulę taką. Line art chcę zrobić cieniutki, z tego względu, że będzie to ładnie wyglądało po prostu. Dobrze, tu będzie już też w ten sposób, żeby ta <laughs> warga była widoczna, okej. A mamy to. Tu niech będzie pociągnięte dalej. Dobra, na razie to widzę. To już możemy zakolorować, bo myślę, że to będzie tylko i wyłącznie w tej barwie. W żadnej innej tego nie widzę. Pytanie właśnie, czy biały traktujemy jako kolor? Bo to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ważne pytanie. No to jest pytanie, to jest dosyć ciężkie pytanie, bo czy highlighty będą liczone jako kolory, bo chciałbym dodać chociaż troszkę highlightów właśnie gdzieś w oku, gdzieś na płytach tutaj i tak dalej, bo to fajnie nam doda dużo charakteru do tej postaci, powiem wam szczerze. Bardzo dużo nam doda charakteru do tej postaci, a bez użycia tego będzie, myślę, z tym problem niestety. Dobra, tu jest coś takiego. Tutaj też. Tak, żeby to było widoczne, że to jest po prostu żywa istota, żeby to miało sens, żeby to miało po prostu ręce i nogi, wiecie, o co chodzi. Bo jeżeli część zabudujemy płytami, a część nie, no to ona generalnie wygląda tak, jakby miała odstraszać drapieżników. Podoba mi się design tej ryby, nie wiem, dlaczego tak wyszło, ale podoba mi się to. Cyk, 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 dobra. Bo te kolory same w sobie stworzą nam spory tutaj problem, wiecie, żeby to zrobić dobrze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, teraz robimy tak, tutaj będzie ostatnia forma łuski, czyli robimy coś takiego, cyk, cyk. To i tak musi być oddzielone, więc robimy tutaj łuskę po raz kolejny taką, cyk. No i teraz tak, tu robimy już łuski w ten sposób, czyli raz, tak, potem robimy tutaj również łuskę raz, trzy, cyk. Dobra, widać doskonale, gdzie tutaj się wszystko zaczyna, gdzie się co kończy. Tu robimy tak, tak i tak i tak, żeby to było połączone ze sobą tutaj w ten sposób, dokładnie. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj możemy już pomału pociągnąć te elementy, czyli robimy coś takiego. Ja bym zrobił to w ten sposób. Raz i od tamtej do końca, aż do tych łusek przeciągnął te płytki tutaj spod spodu, z brzucha. Myślę, że jest git. Tu oczywiście możemy podociągać wszystko, aczkolwiek takie małe niedoskonałości to nam nic tutaj nie będą przeszkadzały. Ja zawsze się zaskakuję, powiem wam, że na początku jestem taki, że... No, powiedzcie mi, co byście pomyśleli, jakbyście zobaczyli kolor niebieski, czarny i taki limonkowy, nie? No weź coś z tego zrób, come on. Ale ja zrobię, ja zawsze coś wymyślę, zawsze coś muszę wykombinować, więc nie zawiodę was i tym razem. I tak jak mówię, bardzo, bardzo luźny szkic, bardzo, bardzo luźny line art, czyli robimy coś bardzo na spokojnie, okej. Tak jak widzicie, coś tutaj się dzieje i wcale mi tutaj nie przeszkadza to, że to się dzieje. No i powiem wam szczerze, że mamy chyba gotową rybkę, jak tak na nią patrzę w tej chwili. No nic dodać, nic ująć, powiem wam, kurczę, bardzo ładnie wygląda. Naprawdę. Ja teraz postaram się ją pokolorować w miarę tego, jak mam tutaj barwy porozkładane. Teraz zobaczymy, czy coś mi się uda z tego osiągnąć. Na pewno chcę membranki mieć zielone. Zróbmy na razie tak, jakbym miał nie mieszać barw i zobaczmy, co z tego w ogóle wyjdzie.
O Jezu, ciemny jest ten kolor dosyć. No dobra, ja się tym zajmę, będę kolorował pomału i ewentualnie widzimy się, jeżeli będę miał już pocieniowaną i skończoną pracę. Mam nadzieję, że wam się podoba do tej pory. Jeżeli wam się podoba, jeżeli myślicie, że w miarę to wykombinowałem i wybrnąłem, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i koniecznie skomentować, czy mogłem coś zrobić inaczej, czy widzieliście jakiś inny pomysł na to. Jeżeli sami macie pomysł, to heksy mieliście na filmie. Możecie sami dla siebie przygotować i pokazać mi potem efekty finalne tego wszystkiego, bo jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak wam to wyszło. A teraz cóż, ja się tym zajmę, dajcie mi chwilę, pobawię się tym, zobaczymy, co mi właściwie wyjdzie i to, czy wykorzystam statyczne kolory, czy gradienty, zależy wszystko ode mnie, ale mam nadzieję, że uda mi się na statycznych coś ładnego wykombinować, więc teraz się widzimy z powrotem już ze skończoną pracą. Kurde, no zaskoczyłem siebie, tym bardziej, że jakby nigdy nie rysowałem ryb. Cześć Prozuraki, wiem, że kolorowanie gradientami jest koszmarne i ciężko jest uzyskać cokolwiek z tak ciemnych i zróżnicowanych barw. Powiem wam szczerze, że załamałem się, jak zacząłem kolorować tę rybę, ale sam line art niesamowicie mi się podoba i mam nadzieję, że nie zlinczujecie mnie za to, że troszkę dałem ciała. Później zobaczcie, że jeszcze będę próbował robić to flat kolorami i cieniować delikatnie i wtedy widać, że ten efekt jest lepszy, bo tam to mam opanowane. Gradienty tego typu są za cholerę nie do skontrolowania i bardzo, bardzo ciężkie. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek i tak wam się podoba do tego etapu i cóż, życzę smacznego. Dobra, słuchajcie, voila, tak wygląda moja rybka. Pogrubiłem trochę line art, bo chciałem, żeby to wszystko było takie pop-upnięte do przodu. Powiem wam szczerze, chyba jedna z trudniejszych rzeczy, jakie robiłem. Na rybkę miałem pomysł niesamowity przed tym wszystkim, w sensie, kiedy był etap line artu, była to bułeczka z masełkiem, a potem zaczęły się schody i powiem wam szczerze, że naprawdę, naprawdę ciężka praca, ale line art udostępnię, kolory również udostępnię. Jeżeli chcecie wziąć udział i pokolorować sobie tę rybkę po swojemu i zobaczyć, czy zrobilibyście to lepiej, pamiętajcie, że na arty z odcinków na kanale Discordowym będzie to udostępnione. A na dzień dzisiejszy tak wygląda moja rybka z czterokolorowego wyzwania. Mam nadzieję, że wam się podoba. Powiem wam szczerze, bez gradientów za diabła nie szło tutaj zrobić nic ciekawego. No chyba, żebym dodał cienie, to wtedy może by wyglądało coś na pograniczu tego, tylko że troszkę bardziej czytelnie, aczkolwiek tak wygląda pogradientowana. Wiecie co, dajcie mi jeszcze chwilę, dla pewności ja sobie jeszcze ją zrobię tymi samymi barwami co tam, tylko że chcę ją sobie zrobić w odcieniach właśnie tego zwykłego koloru, czyli to będzie zielony, to będzie zielony również, cyk, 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 cyk. Jak tam dalej było? Wszystko było niebieskie, wszystkie te płytki były niebieskie. Mogłaby ewentualnie jeszcze wyglądać tak, wziąłbym nawet teraz tę ciemną barwę, nawet na 15% krycia, bo nie mogę używać innych i podcieniowałbym to trochę tutaj, nawet bez udziału Photoshopa. Też mogłoby to wyglądać ciekawie i interesująco i na pewno byłoby to troszkę czystsze niż gradient. Aczkolwiek myślę, że gradient jest interesujący i powiem wam szczerze, wyzwanie dosyć ciężkie. Głowa musi strasznie mocno pracować, żeby coś tutaj wyszło, co ma sens. Chciałem też zrobić jakiegoś insekta, myślę, że z insektem byłoby prościej, aczkolwiek tych barw tutaj troszkę mimo wszystko brakowało do tego wszystkiego, żeby to dobrze wyglądało. Powiem wam szczerze, że taki czysty line art też pocieniowany delikatnie. Wiem, że czarnym się nie cieniuje, no ale no nie mam wyboru innego, jak tylko tak zrobić, skoro to jest czterokolorowy challenge, to nie mogę innych kolorów używać. Też by to naprawdę wyglądało całkiem przyzwoicie. Bo zobaczcie, że kiedy to pocieniuję, to też nabiera zupełnie innego wydźwięku. Kiedy dodałbym drugą, trzecią warstwę cienia i tak dalej, to również byłby inny wydźwięk, ale chyba nie o to chodzi, żeby dodawać cienie, bo cieniowanie tworzy nam tak jakby kolejne barwy, których tak naprawdę nie chcemy, bo mają to być tylko cztery barwy, więc takim cieniowaniem i takim kolorowaniem efekt byłby na pewno dużo, dużo lepszy, ale no nie o to nam chodziło, bo to jest po prostu wtedy pójście na łatwiznę i tyle. Kolory za diabła nie pasują, pewnie gdybyśmy użyli tutaj zupełnie innych barw, byłoby dużo lepiej. A w tej chwili cóż, ja się z wami żegnam, niestety nie tą rybką, chociaż ta byłaby dużo lepsza, gdybym jeszcze w Photoshopie delikatnie podrasował kolorystycznie i tak dalej, byłoby to dużo, dużo lepsze, ale przyjemnie zaczyna wyglądać. Powiem wam szczerze, skończyłbym nawet takim cieniowaniem, ale nie, bo mnie skrzyczycie, nie tym razem. To cieniowanie odpada, zostaje to cieniowanie i niestety z tym muszę was zostawić. Słuchajcie, czterokolorowy challenge, mam nadzieję, że podołałem. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków z tą serią, ponieważ można wygenerować różne kolory, jeżeli wygeneruje nam pomarańcze i czerwienie, jakieś żółte, wtedy może wykombinujemy jakiegoś ognistego golema, zobaczymy go, ognistego żywiołaka. Zobaczymy, co czas przyniesie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jedna rybka gradientowa, druga rybka taka z basicowa, statyczna, aczkolwiek myślę, że ta gradientowa jest tą rybką, która zasługuje na wyróżnienie i zostanie wyróżnioną i właśnie zostanie na końcowej karcie odcinka. Dziękuję wam pięknie za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zapraszam was do zostawienia subskrypcji na kanale Prozure i dołączenia do armii Prozuraków, do naszej coraz większej paczki. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia i I love coffee, przypinam serduszko. Pomóżcie naszej społeczności urosnąć, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie, że widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o godzinie 16:30, bezapelacyjnie, bez zmian na tym kanale. Cześć!